W miarę jak starzejesz się, możesz się zastanawiać, czy powinieneś mieszkać z dziećmi i wnukami, czy też pójść własną drogą i utrzymać swoją niezależność. Opowiadania, które zaraz usłyszysz, przedstawiają różne perspektywy i mogą pomóc ci zastanowić się, co tak naprawdę oznacza szczęśliwe życie na starość. Posłuchajmy ich i odkryjmy własne odpowiedzi, aby znaleźć spokój i szczęście w naszych ostatnich latach. Pierwsza historia. Moi rodzice zawsze wyobrażali sobie, że gdy się zestarzeją, będą mieszkać z jednym z nas, ich dzieci. Ponieważ było nas dwoje, ta decyzja wydawała się nieunikniona. Mój młodszy brat, chcąc upewnić się, że wszystko pójdzie dobrze, wybrał swoją żonę z myślą o tym, jak będzie się dogadywała z naszymi rodzicami. Wierzył, że jeśli dobrze wkomponuje się w rodzinę, wspólne mieszkanie będzie spokojne i harmonijne. Byłem świadkiem wielu prób mojego brata w relacjach, które nie odpowiadały naszym rodzicom. Mieli oni swoje własne kryteria dotyczące tego, co uważali za odpowiednie i często uważali, że dziewczyny mojego brata nie były wystarczająco tradycyjne lub nie miały odpowiednich umiejętności do prac domowych. Z biegiem czasu zaczęło to prowadzić do pewnego napięcia w ich relacjach. W końcu, w wieku 32 lat, mój brat ożenił się z kobietą, która wydawała się spełniać wszystkie oczekiwania naszych rodziców. Wszyscy wierzyli, że ten wybór rozwiąże wcześniejsze problemy i wspólne mieszkanie będzie spokojne. Na początku wszystko wydawało się iść dobrze, ale wkrótce zaczęły się pojawiać problemy. Różnice między pokoleniami zaczęły się manifestować. Moi rodzice mieli tradycję wspólnych posiłków codziennie, co było dla nich bardzo ważne. Jednak mój brat i jego żona mieli trudne godziny z powodu pracy i zobowiązań społecznych, co utrudniało utrzymanie tej tradycji. To rozczarowało moich rodziców i poczuli się niedoceniani z powodu braku czasu, który nowa rodzina miała dla nich. Sytuacja pogorszyła się, gdy moja szwagierka urodziła dziecko. Moja mama, która zawsze ceniła tradycyjne metody opieki nad dziećmi, zderzyła się z bardziej nowoczesnymi i naukowymi preferencjami mojej szwagierki. Różnice w podejściu do opieki nad dzieckiem stworzyły atmosferę ciągłego napięcia między moją mamą a moją szwagierką. Ta rosnąca niechęć doprowadziła do wielu kłótni i napięć w relacjach. Mój brat znalazł się w środku tej kłótni, próbując mediować między żoną a rodzicami. Zmagał się z trudną sytuacją, gdzie frustracja rosła z dnia na dzień. Napięcie stało się nie do zniesienia i po wielu dyskusjach i stresie mój brat i jego żona postanowili się przeprowadzić, aby uniknąć dalszych konfliktów. Chociaż nie każda rodzina ma tak intensywne problemy, wspólne mieszkanie często prowadzi do nieporozumień i napięć, szczególnie gdy pokolenia mają różne oczekiwania i style życia. To wyzwanie, przed którym stoi wiele rodzin, próbujących połączyć różne sposoby życia pod jednym dachem. Z drugiej strony są rodziny takie jak rodzina pana Waltera, gdzie wspólne życie jest prawdziwym źródłem radości i komfortu. Walter i jego żona mieszkają z 18 dziećmi i wnukami w zjednoczonej wspólnocie.
Mimo że każde gospodarstwo domowe ma swoją własną kuchnię, wszyscy spotykają się codziennie wieczorem, aby wspólnie zjeść posiłki. Te wieczory są czasem rozmów, śmiechu i wzmacniania więzi rodzinnych. Nawet krewni mieszkający w innych miastach traktują dom rodziców jako prawdziwe schronienie, przytulne miejsce na odpoczynek po ciężkim dniu. Codzienna rutyna jest naznaczona spotkaniami, gdzie wszyscy gromadzą się, aby utrzymać więź i dzielić się tym, co się dzieje w ich życiu. Dla Waltera największą nagrodą z życia z dziećmi i wnukami jest spokój, jaki odczuwa, widząc ich szczęśliwych i mając możliwość oferowania wsparcia i porad na co dzień. Dla wielu starszych rodziców chęć mieszkania z dziećmi wiąże się z pragnieniem bycia blisko i czerpania radości z życia rodzinnego, szczególnie gdy zdrowie zaczyna szwankować lub pojawiają się wyzwania społeczne. W miarę starzenia się, strach przed samotnością może być dość obecny. Jednak jeśli dzieci nie okazują prawdziwej uwagi, wspólne mieszkanie może nie rozwiązać problemów relacyjnych. Niektórzy starsi ludzie wolą mieszkać blisko dzieci, ale w osobnych domach. W ten sposób mogą utrzymać swoją niezależność, mając jednocześnie możliwość regularnych odwiedzin i opieki. Taki układ może pomóc w zmniejszeniu konfliktów między pokoleniami, jednocześnie zapewniając wsparcie i więź, której wszyscy potrzebują. Decyzja o tym, gdzie mieszkać na starość, jest bardzo osobista i powinna opierać się na tym, co przynosi największy spokój i szczęście każdemu z nas. Druga historia. Pan Henryk i pani Mabel, rodzice dwójki dzieci, zaskoczyli wszystkich, decydując się nie mieszkać z żadnym z nich, mimo że oboje mieszkali i pracowali w Hanoi. Kiedy nadszedł czas, aby każde z dzieci się ożeniło, pan Henryk i pani Mabel zachęcali swoje dzieci do zakładania własnych rodzin. Mabel, która sama była synową, dobrze znała wyzwania związane z mieszkaniem pod jednym dachem z rodzicami. To doświadczenie ukształtowało jej przekonanie, że po ślubie dziecko powinno mieć własny dom. 3 lata temu, gdy najmłodszy syn się ożenił, nie miał jeszcze wystarczająco oszczędności, by kupić mieszkanie. Poprosił więc rodziców o tymczasowe zamieszkanie z nimi. Mabel zgodziła się, ale postawiła warunek. Syn miał 3 miesiące na znalezienie mieszkania do wynajęcia. Wyjaśniła, że to nie kwestia bycia surową, ale myślenia o przyszłości i zapewnienia, że wszyscy będą mogli żyć komfortowo. Z powodu różnic między pokoleniami, każdy ma swój własny styl życia, a długotrwałe mieszkanie razem może prowadzić do pewnych konfliktów. W przypadku pana Henryka i pani Mabel, ich najstarszy syn mieszka około 10 kilometrów od ich domu, co jest dla niego bardzo wygodne. Młodszy syn z kolei kupił mieszkanie tuż obok domu rodziców. W weekendy cała rodzina gromadzi się w domu pana Henryka i pani Mabel na posiłki, śmiech i wspólne chwile. Kiedy zapytano Mabel, czy rozważyłaby mieszkanie z dziećmi w starszym wieku, odpowiedziała spokojnie, że ich planem jest sprzedaż dużego domu i wykorzystanie połowy pieniędzy na zakup mniejszego mieszkania, które będzie łatwiejsze w utrzymaniu. Pozostała część pieniędzy zostanie odłożona na emeryturę.
Jeśli w przyszłości będą potrzebować pomocy, zatrudnią opiekuna lub rozważą przeprowadzkę do wspólnoty seniorów, ale nie chcą obciążać dzieci tymi obowiązkami. Z drugiej strony, w przypadku pani Vivian, która wybrała życie w samotności, z dala od dzieci, sytuacja wygląda inaczej. Mimo nalegań dwójki dorosłych dzieci, które już mają swoje rodziny i chciałyby, aby przeprowadziła się do nich, pani Vivian woli pozostać na wsi, gdzie mieszka w dużym domu sama. Uwielbia spokój życia na wsi, gdzie ma przyjaciół, których regularnie odwiedza i może cieszyć się swoją niezależnością. Kiedy odwiedza miasto, aby zobaczyć dzieci, zauważa, że są one zawsze zajęte i ledwo mają czas dla niej. Pośpiech i szybkie tempo życia w mieście, a także obawa przed obcymi, nie odpowiadają jej. Woli ciszę wsi i, jeśli kiedykolwiek będzie potrzebowała opieki, planuje zatrudnić opiekuna, który jej pomoże. Jej dzieci mogą ją odwiedzać od czasu do czasu, a ona wierzy, że to wystarczy, aby utrzymać dobre relacje z nimi. Te historie ilustrują rosnący trend w nowoczesnym świecie. Coraz więcej seniorów decyduje się na niezależne życie lub mieszkanie blisko dzieci, ale niekoniecznie w tym samym domu. Przygotowują się do starości z wyprzedzeniem, wybierając życie osobno, gdy dzieci zaczynają zakładać własne rodziny. Chociaż nadal oferują wsparcie, gdy jest to potrzebne, ci seniorzy zachowują kontrolę nad własnym życiem, poszukując aktywności, które sprawiają im radość, podróżując, a nawet wybierając wspólnoty życia senioralnego, jeśli uznają, że jest to najlepsze dla ich jakości życia. Taki układ może zapewnić pełniejsze i bardziej harmonijne życie dla wszystkich zaangażowanych. Trzecia historia dotyczy pani Olgi, która po śmierci męża podjęła odważną i nieoczekiwaną decyzję. Postanowiła sprzedać dom, w którym mieszkała przez wiele lat, pełen wspomnień, i wykorzystać swoją emeryturę na przeprowadzkę do prywatnego domu opieki. Ta zmiana nie była łatwa, ale Olga wiedziała, że jest konieczna dla jej dobrego samopoczucia. W nowym miejscu znalazła przyjazne otoczenie, w którym czuła się komfortowo i bezpiecznie. Usługi dostępne w domu opieki doskonale odpowiadały jej potrzebom, od codziennych posiłków po wsparcie medyczne. Dodatkowo odkryła nowe kręgi przyjaźni z innymi osobami w jej wieku, które dzieliły podobne historie i zainteresowania. Ta zmiana przyniosła nową energię do życia Olgi, która zaczęła podchodzić do każdego dnia z nowym entuzjazmem i dobrym samopoczuciem. Decyzja Olgi głęboko zaskoczyła jej dzieci. Oni, którzy zawsze postrzegali siebie jako naturalnych opiekunów matki, uznali, że wybór przez nią życia w domu opieki jest dziwny, a nawet trochę wstydliwy.
Obawiali się, że ta decyzja może dać wrażenie, że nie wywiązują się ze swojego obowiązku opieki nad nią na starość. Jednak Olga, swoją mądrością i spokojem, wyjaśniła, że z biegiem lat jej styl życia stał się niezgodny z intensywnym życiem jej dzieci i wnuków. Wiedziała, że życie razem pod jednym dachem przyniosłoby więcej napięć niż korzyści i że najlepszym rozwiązaniem dla wszystkich byłoby, gdyby każdy znalazł swoje własne miejsce komfortu. Przez wiele lat Olga spędzała dni samotnie w domu, bez sąsiadów w jej wieku w pobliżu, podczas gdy jej dzieci były zajęte pracą i własnym życiem. W domu opieki znalazła nie tylko stałe towarzystwo, ale także zajęcia, które utrzymywały jej umysł aktywny, a ciało zdrowe. Posiłki były przygotowywane z dbałością, a ona nigdy nie czuła się opuszczona. Jej dzieci mogły ją odwiedzać, kiedy tylko chciały, a z czasem zauważyły, że ta nowa dynamika była znacznie lepsza dla wszystkich. Uczucie winy, które początkowo ich dręczyło, szybko zniknęło, gdy zobaczyli, jak bardzo Olga jest szczęśliwa i zdrowa. Podczas świąt Olga wracała na kilka tygodni do rodziny, przeżywając cenne chwile, zanim wróciła do domu opieki, gdzie czuła się naprawdę jak w domu. Zawsze, gdy odwiedzała przyjaciół, którzy nadal mieszkali z dziećmi, starała się dzielić swoimi pozytywnymi doświadczeniami. Olga nie tylko opowiadała, jak dobrze się czuje i jest traktowana, ale także zachęcała tych przyjaciół do rozważenia tej opcji, pokazując, że czasami to, co wydaje się trudną decyzją, może w rzeczywistości otworzyć drzwi do pełniejszego i spokojniejszego życia. Pan Oswaldo, w wieku 70 lat, postanowił, że nadszedł czas na znaczną zmianę w jego życiu. Po śmierci ukochanej żony początkowo planował pozostać sam w swoim wiejskim domu, gdzie wspomnienia z przeszłości wciąż odbijały się w ścianach i ogrodzie. Jednak jego syn, zmartwiony samotnością i stanem zdrowia ojca, nalegał, aby przeprowadził się do miasta, gdzie mogliby być bliżej siebie i otrzymałby więcej uwagi. Z pewną niechęcią pan Oswaldo zgodził się, wierząc, że to może być najlepsze rozwiązanie w danym momencie. Pierwsze miesiące w mieście były do zniesienia, ale z biegiem czasu pan Oswaldo zaczął czuć, że stracił swoją wolność i niezależność. Znalazł się w komfortowym, lecz bezdusznym mieszkaniu, gdzie dni mijały powoli. Oglądanie telewizji stało się jego głównym zajęciem, a interakcje społeczne były ograniczone, co potęgowało jego poczucie izolacji. Miasto, z całym swoim ruchem i zgiełkiem, wydawało się złotą klatką, która go więziła, uniemożliwiając mu pełne życie. Z postępującym Parkinsonem czuł coraz bardziej brak środowiska, które oferowałoby zarówno opiekę medyczną, jak i ludzkie więzi. Pewnego samotnego popołudnia pan Oswaldo obejrzał program telewizyjny o domach opieki. Coś w tej idei zaintrygowało go.
Po dokładniejszym zbadaniu sprawy odkrył, że te miejsca nie były takie, jak sobie wyobrażał. Zamiast być miejscami porzucenia, wiele domów opieki oferowało dokładnie to, czego potrzebował: przestrzeń, gdzie mógł otrzymać niezbędną opiekę, socjalizować się z rówieśnikami i, co najważniejsze, odzyskać poczucie wspólnoty, które było mu tak bardzo potrzebne. Decydując, że nadszedł czas na kolejną zmianę, porozmawiał z dziećmi i poprosił, aby spróbować życia w domu opieki przez kilka miesięcy. Początkowo jego dzieci były zaniepokojone, obawiając się, że ojciec poczuje się jeszcze bardziej odizolowany lub że rezygnuje z rodziny. Jednak dostrzegając pragnienie ojca, aby szukać pełniejszego życia, zgodzili się dać temu szansę. Ku zdziwieniu wszystkich, pan Oswaldo rozkwitł w nowym środowisku. W domu opieki znalazł nie tylko opiekę medyczną, której wymagał jego stan zdrowia, ale także bogatą sieć społeczną. Brał udział w codziennych zajęciach, zawierał przyjaźnie i na nowo odkrył przyjemność z małych rozmów i wspólnych śmiechów. Czuł się zdrowszy i, przede wszystkim, bardziej żywy. Wkrótce postanowił na stałe osiedlić się w domu opieki, wykorzystując swoją emeryturę wojskową na pokrycie kosztów. Jego dzieci, wcześniej zmartwione, odczuły ulgę i radość, widząc, jak wiele ta decyzja przyniosła ojcu dobrostanu. Teraz wiedzieli, że jest w miejscu, gdzie jest dobrze zadbany i naprawdę szczęśliwy, bez codziennych obowiązków domowych, które go męczyły. W przeszłości wysyłanie starszych rodziców do domu opieki uważano za znak porzucenia, niemal zdradę wartości rodzinnych. Jednak rzeczywistość się zmieniła. Coraz więcej seniorów decyduje się na życie w domach opieki. Są tacy, którzy żyją samotnie, ci, których dzieci są zbyt zajęte, by zapewnić potrzebną uwagę, oraz inni, którzy po prostu pragną spokojnego miejsca, gdzie mogą spędzić ostatnie lata z godnością i spokojem. Ważne jest, aby byli zadowoleni z wyborów, które dokonali. Decyzja o tym, gdzie spędzić ostatnie lata życia, jest głęboko osobista i zależy od każdej rodziny i sytuacji. Czy to wybierając życie z dziećmi, czy niezależnie, kluczowe jest zapewnienie radości, zdrowia i utrzymanie wartości, które są fundamentem rodziny. Tradycyjne oczekiwanie, że dzieci powinny opiekować się rodzicami w domu, nie musi być regułą. W niektórych przypadkach rodzice znajdują prawdziwy spokój i komfort w innym środowisku, gdzie ich potrzeby są szanowane i gdzie mogą żyć z godnością. Życie w trzeciej wieku nie powinno polegać na zależności od dzieci, ale na odnajdywaniu radości i satysfakcji w każdym dniu. Niezależnie od wyboru, czy to mieszkanie z dziećmi, samotnie, czy w domu opieki. Najważniejsze jest żyć życiem, które chcesz, zachowując swoją godność i wartości rodzinne. Pamiętaj, starzenie się to nie koniec, ale początek nowego rozdziału, pełnego znaczeń i możliwości cieszenia się każdym momentem prawdziwą radością. Jeśli te historie poruszyły Twoje serce i zmotywowały, proszę, skomentuj 5.
Jeśli nie, skomentuj 0. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna.